Wyniki na rynku mieszkaniowym w drugim kwartale dwa tysiące dwunastego roku potwierdziły nasze wcześniejsze prognozy, że następuje stagnacja na tym rynku. Rzeczywiście i liczba kredytów, i wartość kredytów udzielonych w drugim kwartale pokazują, że ten rynek stygnie. Mimo że wydawać by się mogło, powinien być atrakcyjny, ponieważ spadek cen trwający już od kilku kwartałów powoduje, że tak niskich cen, tak dobrych ofert na rynku nieruchomości, zarówno na rynku pierwotnym, jak i na rynku wtórnym nie było. I tutaj dla kogoś, kto dysponuje odpowiednimi środkami własnymi lub jest w stanie uzyskać odpowiedni kredyt od banku, powinien dzisiaj sięgać po tą ofertę i, i rzeczywiście zaspokajać swoje potrzeby mieszkaniowe. Problem jest z drugiej strony, że w tej chwili jest problem z refinansowaniem tych długoterminowych kredytów. Tutaj jest to też efekt tego, że Komisja Nadzoru Finansowego zaczęła rzeczywiście sprawdzać, na ile banki dysponują długoterminowymi środkami na udzielanie tych trzydziesto-, trzydziestopięcioletnich kredytów. Do tej pory te kredyty finansowane były z depozytów trzy, cztery, sześciomiesięcznych, czasami z depozytów rocznych. To na długą metę się nie może udać. Rzeczywiście jest wyzwaniem dla całego sektora bankowego, a myślę, że nie tylko dla sektora bankowego, dla gospodarki, bo przecież budownictwo jest tą lokomotywą i jeśli ona nie zacznie ciąg-, nie przestanie ciągnąć, to jest kwestia dużej części sektora przemysłu, że może nastąpić, rozwijać się ten czarny scenariusz. Więc jeśli nie będzie jakiegoś sygnału wyraźnego ze strony rządu, czy to w postaci ulgi podatkowej długoterminowej, myślę, że w tym dwudziestoleciu po transformacji ta duża ulga, którą część z nas wspomina z rozrzewnieniem, to był naprawdę instrument, który po pierwsze wyciągał ze, ze szarej strefy całą, cały obrót materiałami budowlanymi, usług budowlanych, usług remontowych. Na to wszystko trzeba było brać faktury, żeby się można było rozliczyć z, z fiskusem z podatku, co dawało do fiskusu dodatkowe wpływy. Naprawdę jest to biznes. To jest biznes nie tylko dla inwestora, to nie jest biznes dla banku, to jest biznes również dla rządu, bo jeśli ja rezygnuję, jeśli fiskus rezygnuje z moich tam tych dziewiętnastu, dwudziestu, trzydziestu procent podatku, to ja i tak trzy, cztery, pięć razy tyle zainwestowałem w, w budownictwo i to powoduje pewien efekt mnożnikowy. To nie są przecież bajki. Sam resort finansów kiedyś takie wyliczenia publikował, że złotówka zainwestowana w budownictwo mieszkaniowe daje około trzech złotych wpływu do budżetu z tytułu różnego, ty, ty, różnego typu opłat, podatków i tak dalej. Także jest to biznes.